Witajcie, widzowie, w drugim rankingu już na, na tym kanale. A dzisiaj powiemy se o villainsach. W Dexterze zrobimy se ranking ich dokładnie od sezonu jednego do se od sezonu pierwszego do sezonu dziesiątego wraz z New Blood i Resurrection. Mamy takie kategorie. Szykuj grób, czyli taki najlepszy, najpotężniejszy. Aura Farming, aura, jak sama mówi, sztywno. Jest jeszcze git, cienko. Tak. Nie pokazał, że jest mocny i tragedia, że gówno. Przechodzimy. Pierwszy, pierwszy, pierwszy nasz zabójca to jest Brian Moser. Brat Dextera Morgana w pierwszym sezonie. Szybko go pożegnaliśmy. Ice Truck Killer, przydomek. W pierwszym sezonie było fajne to, że naprawdę było ciekawe, że jak te bez krwi, jak zobaczyliśmy, że w pierwszym odcinku Dexter zdziwił się, że nie ma krwi, jak był tym zafascynowany, jak dążyliśmy do tego, po części zostało znak, jak było ciekawe. I te końcowe zakończenie, jak wylądował na stole u Dextera, jak on chciał go, żeby Debrę zabić. Ogólnie Brian Moser według mnie mega kozak i naprawdę szykuj grób, szczerze. Okej. Doakes. Dokładnie. Co mogę powiedzieć o Doakesie? Od pierwszego sezonu. Według mi pasował szczerze, bo sprawił takiego, jakby takiego, tak wiecie, tam lubił se przekląć, lubił tam, wiedział, że coś tam zawsze był cięty na Dextera. W sezonie drugim końcowo był cięty na Dextera, znalazł jego z trofeami, ze szki- szkiełkami, pudełko. Chciał go za wszelką cenę złapać, ale Dexter go złapał i przytrzymywał. Ale ogólnie dwa sezony, ale i tak pokazał, że jest spoko gościem. Podobał mi się szczerze. Jest Aura Farming. Lila West, ona była w sezonie drugim, ale ona była taką tą babeczką. Poznała się z Dexterem na... Mm, tam, gdzie uzależnienia się leczyło. Bo Dexter musiał kłamać, aby Doakes nie doszedł do niego tak szybko. Lila West nie, przypo... nie pasowała mi szczerze. Ale oczywiście oceniamy, nie, że, że kogoś lubimy też, nie. <clears throat> Ogólnie mi się, przepraszam, nie podobała. Mm, średnie to było z nią. Była na początku tą taką pomocniczką, później tak się z nim kompletnie zakochała. Zrobiła dla niego wszystko, dzieci mu ten porwała, podpaliła się i w ogóle tak kłamała. Ogólnie według mnie tragiczny bilans. Z Doaksem było strasznie ciekawe, ale z nią takie słabe, ja bym ją dał na cienko.
Miguel Prado. Miguel Prado, dokładnie. Pierwszy raz zaczęliśmy taką zmianę akcji. Ten sezon opierał się strasznie na dużo o życiu Dextera takiego poza zabójstwem z Ritą i w ogóle, jak oni tam dziecko było w drodze, planowali dom nowy kupywać i w ogóle. Miguel Prado poznał się na Dexterze, był jego dobrym ziomkiem strasznie. I Dexter go nauczył, mimo że to było wbrew zasad kodeksu, nauczył go, jak zabijać i Miguel źle to wykorzystał i też wylądował na stole u Dextera. Oni, mogę powiedzieć, że było sztywno. Spoko gość był. Arthur Mitchell. Chłop był tak potężny. Plus dwieście pięćdziesiąt zabójstw. Pierwszy do niego ten, na jego trop wpadł Landy. Arthur przekozacka jazda, normalnie te odcinki. Hello, Dexter Morgan. Hello, Arthur Mitchell. To było po prostu cudne, jak w tym domu z jego rodziną, jak gadali. Jak Dexter jeździł z, Ar- z Arthurem Mitchellem, z tym trójkowym, to kompletnie było mega ciekawe. Mega ciekawy sezon, trzymał w napięciu. Każdy odcinek był ciekawy. Od pierwszego odcinka widzieliśmy, że będzie ciekawie. Szykuj grób. Jordan Chase. Czyli sezon piąty z Lumen. Dziwny był straszny sezon. Po czwartym sezonie naprawdę to było dziwne dla mnie. Według mnie nudny był ten sezon. Poza tą akcją, jak Debra prawie przylapa, przyłapała Lumen i Dextera na zabójstwie, to było ten Lumen ten kazała Dexterowi, Dexter pomagał Lumen, żeby zabić tych ich wszystkich, co tam ją zgwałcili. No według mnie było tragicznie. Travis Marshall, trze- szósty sezon. Kozak trzeci. Przekozak. I am the Alpha i Omega. Tutaj to było naprawdę kozak. Na początku myśleliśmy, że to jest ten dziadek, zapomniałem imienia, przepraszam. To jest dziadek, tak wyglądało. Później nagle zwrot akcji, Travis, Marsh, Travis Marshall zabrał Dexterowi dziecko później. Zabijał tych ludzi, namawiał ich, te rysunki, te znaki w ogóle, ten kościół. To było strasznie ciekawe. Bym dał go na szykuj Aura Farming, bo nie był taki mocny, był przewidywalny. E, Izak, Izak, zapomniałem, jak on miał, Izak jakoś, przepraszam. Szczerze było z nim na początku ciekawie. Znaczy tak nie zainteresował mnie, ale było trochę ciekawie, że później się okazało, że z gejem, że później Dex Dexterowi pomógł tych dwóch zabić, że później został i tak postrzelony i Dexter go wziął. Ogólnie ten spoko gość był. Sztywno bym go dał. Mari Maria LaGuerta.
Przy... Ona tu jest pewnie dlatego, że Dextera przyłapała. Dextera zaresztowała. Strasznie ten. Dextera coś podejrzewała. Nie... Od samego początku, jak Doug zginął, nie podejrzewała tego. Nie podejrzewała go, tylko kogoś innego i w końcu doszło do Dextera, ale nikt jej nie uwierzył. Bo Dexter coś wymyślił. Dexter musiał się jej pozbyć poprzez... Hmm, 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 nie będę mówił już. No, ona mnie ogólnie wkurzała ciągle, bo później była tak wkurzała później. Na początku się kochała w Dexterze, w sensie to tak wyglądało i w ogóle. Dałem ją na cienko. Oliver Saxon. Pod względem lubienia nie lubiłem go, tak średnio, taki średni był. Yy, no, postrzelił Debrę ze skutkiem śmiertelnym, zabił tą doktor Vogel. Z tym wycinaniem mózgów to było dziwne strasznie. A ogólnie z treści, mocności, jak go lubię, to można go dać na w sumie fa- farmi se, a w sumie farmi se aurę. Wiem, że się ze mną nie zgodzicie, no ale wiecie, jak jest. Nie wiem, sztywno albo aurę farming. No aurę se farmił, jak się bawił z tą doktor Vogel i w ogóle. Yy, o, zapomniałem, mimo że niedawno oglądałem. To ten, co te dziewczyny kazał run i ich zestrzeliło. On był ogólnie spoko, podobał mi się. Niedawno New Blood oglądałem i strasznie spoko gościu był. Ja bym go dał nawet, ciekawie z nim był, ja bym go dał na szykuj grób. Oj, sztywno, no. I niestety bez ostatniego, ponieważ jeszcze Resurrection nie obejrzałem, bo jestem teraz na yy, Grzech Pierworodny, ponieważ trochę się opóźniłem. No, to jest mój ranking końcowy. Szykuj Grób, Brian Moser, Arthur Mitchell, Aura Farming Dogs, Marshall i Saxon, Sztywno, Miguel Prado, Isaac, jakoś zapomniałem, tego też zapomniałem, Cienko Lila West, Maria LaGuerta, Tragedia Jordan Chase. Możecie się pochwalić swoim, czy dobrze, czy znam piłeczkę, czy nie. Widzimy się w następnych odcinkach. Możecie dać pomysł w komentarzach, łapka w górę, subik. Trzymajcie się, dzięki i cześć.